O, samochód sam odjeżdża. No i dobra, niech odjeżdża. Witajcie! Dziś tak trochę w innej scenerii rozpoczynam nagranie, ponieważ podpiąłem przyczepkę i wybieram się, no na razie tylko obejrzeć, ale na wszelki wypadek przyczepkę podpiąłem. Pług trzyskibowy, Unia Grudziądz do głębokiej orki. I dlaczego przyczepką, a nie ciągnikiem? Bo czterdzieści kilometrów to za daleko by było jechać tyle czasu, więc golf. I co? Przejedziemy się, zapraszam. No to cyk. Ale gorąco takie, że masakra. Dobrze, że klimatyzację nabiłem. To włączymy zaraz. No, zobaczcie, co się dzieje. Dire Straits, Sultan of Swing, jedna z moich ulubionych piosenek. Z tym, że ja nie słucham tylko tej jednej wersji z siedemdziesiątego ósmego, co tam jest ta oryginalna, tylko też różnych innych wykonań koncertowych, jak i demówka jest fajna z siedemdziesiątego siódmego. Zachęcam. I cyk. Jadę tą samą drogą po ten pług, którą jechałem ciągnikiem. Tylko że to jest, no, większa połowa. Jarek, połowy są zawsze równe, wiem. Nie, kiedyś mieliśmy takie praktyki terenowe jeszcze. I właśnie się pytam profesora. Profesorze, przeszliśmy już yy, większą połowę drogi. Panie Jarku, połowy są zawsze równe, nie ma większej ani mniejszej. A widzicie. A teraz jadę sobie z przyczepką. Być może kupię sobie pług. I jestem zadowolony. <laughs> O, tam jest jeszcze czerwony kombajn. Dobra, zobaczymy się u gościa na podwórku.
Będzie pan jechał, a pan...
Tata, od mi.
No dobra, poprawowane tyle lat.
No jestem, powiem wam, dojechałem. No i chyba je wezmę, jak już czterdzieści kilometrów przyjechałem. Tak to wygląda. Pługi trójki. Pług trójka. No był tutaj co prawda spawany, troszkę kombinowany, ale cena jest w miarę okazyjna i no równo wygląda, że to wszystko stoi, nie? Zaraz tu turem wrzucimy na ten, na ciągnik, bo jest, znaczy na przyczepkę, bo jest ciągnik, o widzicie, tur. Także dobra, podjeżdżam inaczej przyczepką. No, bo na tym gospodarstwie teraz takie czwóreczki są, bo ciągnik jest większy. To są eleganckie pługi, to nie.
To miało wszystko ręce i nogi. Nie wiem, czy dobrze robię, że biorę ten pług, ale...
Trzeba od, od, odpinać. Trzeba odpinać.
A jakby go postawić o tak, żeby on się opierał o tym strach, że ta burta się rozleci, nie?
No jak panu by nie przeszkadzało, to ja nie wiem.
Zaraz odepniemy, zobaczymy.
Odepniemy, przy, przywiązać. Stopnie z pięć centymetrów
Trzeba tu go jeszcze trochę poprawić, bo żeby większą powierzchnią na przyczepce był cały. Żeby nie spadł. Da się go spod, da się go spod kąta i będzie. No jak wam się podoba? Jarek, coś ty zrobił. Dobrze będzie. Wytrzyma. Do mojej sześćdziesiątki starczy. Zaraz się tu go poprawi. I nowy nabytek już zmierza do domu. Powiem wam, no co, no kupiłem, bo mi szkoda było się wracać, tego w końcu kupiłem, żeby na pusto nie, nie jechać. No nie wiem, czy przepłaciłem, czy nie, no ale to też jest przecież kawał żelastwa. Odkładnice dobre, lemiesze dobre. Sprzedawca zarzekał się, że pięknie się wszystko nim robi. Pod sześćdziesiątkę będzie jak znalazł. Zobaczymy. No co mogę powiedzieć? Jak nie zobaczę, to się nie dowiem. No nie wygląda chyba źle, no. Cóż tu można powiedzieć. Jadę bocznymi, bo widzicie, że jako Janusz transportu, ale tak go dobrze zabezpieczyłem sznurkami, że na pewno będzie dobrze. Więc śmigam. Czy dobrze zrobiłem, że go kupiłem? Kurde, nie wiem. Wy mi powiecie. Że jest, no nawet widać teraz, jak na przyczepce leży, że, że wszystkie, no, że równo to jest po prostu. O, widzicie, magnes nawet jest. Jarek na magnes. Zamiast na pasy, to na magnes dałeś. No właśnie. No i cóż, no. <laughs> Jedziemy dalej. Jak znalazłem ten pług, dałem ogłoszenie do lokalnego radia, że poszukuję. I po prostu to mnie znaleźli. No ale był kilka dni tylko jeden telefon, to mówię, już jaki by nie był ten pług, czy on jest z dwóch, czy z trzech, to biorę. Nie spadł z przyczepki. Odpowiednio jak jest zabezpieczony ładunek, to się nie ma prawa nic stać. W jednym kawałku dojechał. Tu jeszcze zobaczcie, były takie fachowe napinacze tych linek. I teraz co? Rozładunek nas czeka.
Unia Grudziądz, który rok? osiemdziesiąty drugi. Masa dwieście czterdzieści trzy, ale to podejrzewam, że dwuskibowy jak był, a ta trzecia skiba jak była dołożona, ta trzecia, no nie skiba, tylko cała ta sekwencja. Sekcja, nie sekwencja. To więcej waży. Ale odkładnice zdrowe. T T ma takie te ścinacze, czy tam motylki, czy jak to się nie nazywa, więc powinno się orać. No i jak jest fajnie? No to dobrze. Nie wiem jeszcze, jaką technikę obrać, żeby zdjąć ten pług z tej przyczepki, ale tu założyłem łańcuch i tak myślę, czy by wędką nie dało się tego zelżyć i odjechać wtedy przyczepką. Tak myślę, więc zapalę sześćdziesiątkę i zobaczymy, co z tego będzie. O, jest. Co jest? Pomyślimy, czy to w ogóle da radę. Chociaż może. Jarek, to trochę nie bardzo. No to tak się zrobiło. W razie jakby spadło. Może się uda, jak myślicie? Jakbym jeszcze troszkę zelżył i odjechał samochodem wtedy. O kurde! O kurde. Coś trzyma go dziada. Jakbym troszkę jeszcze dał może do góry. O!
O, samochód sam odjeżdża. No i dobra, niech odjeżdża. Dobra, chyba się uda. Trudno się mówi. Zrobiło się niewesoło, powiem wam. Trochę. O kurde, poszedł! Wypchnę ręką. Udało się. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Jeszcze kawałeczek. Żeby nie przywalił w samochód. Zgasimy go, damy na bieg. Jarek Janusz rozładunku. Nie będziemy blisko podchodzić, ale nic złego się już stać nie powinno. Zgaszę, bo się wszystko trzęsie. Niech się powoli opuszcza. Może nie spadnie tam z tego łańcuszka. Bo to tak powiem wam, trochę wszystko na słowo honoru, widzicie? <laughs> Dobrze będzie. O! O kurde! <laughs> Dał radę. Teraz to już pójdzie sam. Tylko nie chcę, żeby spadł to na tą stronę, niech leci. Pięknie, ale nadawałbym się. O, dobrze, że tamto dałem to zabezpieczenie, bo zobaczcie, co się stało. <laughs> Dobra, można opuszczać na sam dół. Nikt by tego lepiej nie zdjął. Widzicie? Przyczepka bardzo uszkodzona. Symbolicznie to się podmaluje i będzie dobrze. O co to? Ale ładne pługi sobie Jarek kupił. Kurde. Co to teraz będzie? Teraz tylko hektary dokupować. Na takie pługi. Pług, Jarek, nie pługi. Wiem. Na podwórku musi wszystko ładnie prosto stać. Bo to teraz cała ozdoba, takie... Taki nowy nabytek.
Ten talerz tutaj taki co jest, to na pewno wiecie, to jest, żeby przy miedzy ładnie zrobić, żeby miedzy nie zaorać. To jego się odwraca na drugą stronę chyba i się nim śmiga. Dobra, teraz przewrócimy je na nogi. Chociaż prawdę powiedziawszy, to można by je było najpierw wyczyścić trochę. Ale to można je wyczyścić też, jak będą normalnie stać. Podłoży się, podłoży się jakieś deski, żeby były wyżej. Gdzie są deski z tamtych lat? Teraz się na burzę zbiera, ale podejrzewam, że następny odcinek to będzie, jak robię tą poprzeczkę tutaj. Od razu byście mi powiedzieli, doradzili, czy ją dawać tu, czy ją dawać tu. Jak myślicie? Mi się zdaje, że tu trzeba zrobić, żeby nie przeszkadzała później przy podnośniku. To nawet o tutaj, na samej górze prawie. I pokażę wam, jaki chcę ten płaskownik dać, bo ja chcę dać płaskownik, bo taki akurat mam. Dobre będzie takie coś na tę poprzeczkę? O taką przymiarkę zrobię. O tu to chcę dać. Nie chcę rysować lakieru. Tak chcę to zrobić. Dobrze będzie? No, najpierw się błotniki trochę ze sobą tu się przewierci wiertarką. No i dwie dziury myślę tu i tu. Mniej więcej o tak. Może o niżej dwa centymetry. O tak. Ok? Tak będzie dobrze. Eee. Płaskownik Nasca. Nasta. Płaskowyż. Płaskownik. Ej. Jak te pługi polecą? Tak one polecą? Tak czy tak? A jakby nie poleciały? No to hop. O kurde, to trzeba tym wariatem. Dobrze poleciały. Jeszcze raz. O, to, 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 to. No i dobra, lepiej nie będzie. O, kółko zardzewiało. Zobaczcie, nie zwróciłem uwagi, że jest kółko zardzewiałe. Ciekawe, ile takie kółko kosztuje. Bo ono nie dość, że zardzewiałe, to po prostu rozszczelniło się. Zobaczcie. Ale nie byłem w stanie tego dopatrzyć, jak kupowałem. No ale kółko to chyba nie jest znowu takie nie wiadomo ile kosztuje, żeby nie zainwestować w kółko. O!
O tak, przynajmniej teraz są w powietrzu. Będzie można się zająć i wyczyścić trochę tę odkładnicę. Mam nadzieję, że ten nowy nabytek wam się spodoba chociaż trochę. No może nie jest taki tragiczny, ale tu złapałem ręką, jak zdejmowałem z przyczepki i urwało się ten łącznik taki, ten wspornik. Sznurek trochę brzydko jest, ale nie chce mi się noża szukać. Może się odpoluje jakoś. Cieszą takie nowe nabytki. Jakby były nowe, to by cieszyły jeszcze bardziej, ale dla mnie to patrzę na to jak na nowy sprzęt. No, to co, chyba się pożegnamy w tym odcinku już. Starczy. To trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!